O, no nieźle! O! Ja! Za tobą!
Ja! No!
Smak kurczaka!
Uderzenie lśniącym sercem! Tęczowa piącha!
Uwaga!
Torebka! Nie! O! O!
No właź, Star!
O! O! Otworzę! Narwali błysk! Mama?
Jaka znów mama?
A?
Na kukurydzę Star Butterfly! To jest już trzeci raz, jak rozwalasz więzienną wieżę! Nie mogłaś użyć jednej z tych dziur, które już wybiłaś?
E, wybacz, chcieliśmy tylko być całkiem pewni, że nie pominęliśmy niczego.
Ale przecież mówiłem ci już i powiem jeszcze raz, królowej nie ma tu!
Wiesz co, to wszystko wina twojej mamy tak w ogóle. Te tajemnice i konszachty ze złą królową.
Ja wiem, że wszystko się ostatnio trochę popsuło, ale to nie wina mojej mamy.
Ta, no faktycznie masz rację. <clears throat> To twoja wina!
Ugh!
Tak, bo w czasie, gdy ty rządziłaś, to oddałaś całe królestwo królowej ciemności i jej zamrożonemu potworowi. I jak teraz? Za mocno?
O nie, mo możesz ciut mocniej.
I gdy królowa Eklipsa tu rządzi, nie mam pozwolenia na więzienie potworów. Cóż, teraz musi mi wystarczyć zamykanie Mewnian i... Cóż, no tak, nie mam aż takiego serca do tego.
A może byś tak nie torturował nikogo?
A może byś mi pozwoliła robić swoje, a ja pozwolę ci niszczyć królestwo dokumentnie.
Dobrze.
Księżniczki, okropność. Okropność!
Musi być jakieś miejsce w Muni, gdzie nie szukałam.
Sam już nie wiem. Wiele ich nie zostało. Ugh. Możemy jechać do gorących źródeł. Chyba od dawna ktoś tu się nie kąpał.
<laughs> Wczuj się w aromat, chłopcze. <laughs> Wszystko naturalne.
No nie! Ach, czy ty wiesz, czemu higiena jest tak ważna? Dlatego, że świat jest wylęgarnią bakterii.
Tom!
No jak idą poszukiwania?
A, wręcz doskonale i mamy wiele tropów.
Ale to ta sama wieża, którą sprawdzałaś dwa razy?
Eee, skąd? Co ty tam wiesz o wieżach? Ty mieszkasz pod ziemią.
My mamy wieżę w naszym świecie, co nie?
Sorki, sorki. No faktycznie, nie jesteś głupi.
Ależ nigdy nie mówiłaś, że jestem.
Nigdy na głos.
<laughs> No tak, takiej Star mi brakuje.
Mój kochany, do zobaczyska!
I wtedy, kiedy będziesz jeść kanapkę, palcami dotkniesz jedzenia, które potem yy, pożresz.
Siema!
Cześć, Marko!
Oglądaliśmy to milion razy.
Może oglądaliśmy ją w zły sposób.
Chciałem tylko zapytać, czy wiesz, czym jest wieża, bo ja wiem, czym jest wieża, wiesz?
Tak, ja, ja wiem, jak wygląda wieża.
I niedługo wracasz do siebie, tak?
Star chce znowu sprawdzić w paru miejscach, ale nie ma ich już wiele.
Mówiła, że jestem głupi?
Ej, wy tam! Czy wszystko u was dobrze?
E, tak, i właśnie coś oglądamy.
U, wybaczcie, myślałem, że spadliście i się połamaliście. Zmykam.
Chwila, chwila! Stój, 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 stój! Hej, hej, hej! Potworze! Koszulka!
U, o, o, o co chodzi?
To, to mama!
Moon!
Zobaczcie mnie na karnawale Placka.
O, karnawał placka.
Ale co twoja mama miałaby tam robić?
Na pewno jest skołowana! Ten czas, który spędziła w krainie magii, strasznie namieszał jej w pamięci.
Chwila, chwila, ty jesteś Star Butterfly?
Co? O!
<laughs> To wielki zaszczyt cię poznać.
A, mnie również bardzo miło, ale w sprawie karnawału...
Tak, karnawał placka. <laughs> O, tam nas nienawidzą, ale muszą z nami wytrzymać.